Nie przedłużając, więc zabierzmy się za to łajno. Zaczynamy oczywiście od pioseneczki w wykonaniu głównego bohatera tego filmu.
Z impry do domu wracałem, przecież nikogo nie tłukłem, w sklepach szyb nie wybijałem. Obciążony tym zeznaniem, 4-8 przesiedziałem. Wyciągają mnie z klatki, straszą, pójdziesz za kratki.
Mówmy się, że piosenki to będziemy sobie przewijać.
Zapowiada się ciekawie.
To nie może być prawda!
Tak bez pytania? Świńskie cycki.
Ciekawe, jak to wytłumaczą w mediach, żeby nie powodować powszechnej paniki.
Patrz pan, co za głupota, żeby w 7 osób manifestację robić.
Bardzo panów przepraszam. Mój brat to idiota.
Zamknij się natychmiast, albo każę zamknąć się w celi.
Zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Niech rozstrzygnie sąd Boży. A to co? Odrażające!
No, to nie było zbyt miłe. To tylko zwykły koń.
Istotnie.
Piosenka jest dozwolona od lat 18. Tytuł ma
Chcesz bezlitośnie zaliczyć sukę z twojej okolicy.
Starych nie ma chata wolna, o, będzie bal. O, będzie bal. O, będzie bal.
だってばよ。
Gdy wracam późno w nocy, na schodach już na mnie czekasz. Rozumiem, że się złościsz, lecz po co ci ta siekiera? Jeszcze skaleczysz się.
Tylko jest taki problem, że no jak się rozpierdoli akurat dach, to no wszyscy są w środku, umierają. Czy tam ściana. Każda konstrukcja nie jest idealna, żadna nie jest idealna.
Żaden z nich nie osiągnął wszystkiego. Potem pojawił się No ten to rzeczywiście miał co trzeba.
Levi.
Postawę, gaz w nogach, mógł przywalić i odparować cios, mógł zasuwać jak dziki. Gdyby nie ta jego francowata pięta! Trąć go tylko w tę piętę i do dołu. Nie ma gościa.
Największy chuj. Znaczy się, nie dosłownie, tylko...
Tak, tak zakładałem.
Ha.
A co najbardziej lubisz? Tak najbardziej.
Lubię być w centrum zainteresowania, ponieważ, no naprawdę, to moje miejsce. No i jeszcze lubię, jak laski na mnie patrzą, no wiesz, ten błysk. To lubię, tak. I jeszcze lubię je ściskać. Wiesz, o czym mówię, nie?
Chyba tak.
Mniej więcej.
Chodźcie, pokażę wam. A to są moje laski. To jest Jill, a to moja mała Amy, słodka Suzy, Brianna. Wiecie, dlaczego tak na nią mówię, nie?
Nie.
Ta, to długa historia. Shakira, Helga, Miss Kici, Baśka. Baśka miała fajny biust. Tereska. To jest Tereska, powiedz jej cześć.
Tereska jest...
Bardzo niegrzeczna. To miejsce? To miejsce jest dla wyjątkowej laski. Dla Andrei. Może dla pewności powtórzę. Andrea. Moja mała, słodka Andrea.
Znowu polerujesz?
Mydełki.
Ja wcale nie poleruję, tylko rozmawiam z kolegą.
Wypoleruję później.
Po ryju, po jajach. Jak cię matka w domu biła. Nie, to nie wiem, może go biła w sumie, nie będę wnikał, nie moja sprawa.
Ej, a przepowiesz mi przyszłość z gwiazd?
Nie można wyczytać przyszłości z gwiazd. One mówią o tym, co było. Widzisz? To...
Erwin.
Chujogromem go nazwano.
<laughs> Domyślasz się, czym się wsławił.
No dobra, przecież i tak wiem, że zmyślasz.
<laughs> Nie, widzisz? To on. A tam obok myśliwi, wiejący przed jego aurą.
Bracie, ja tam widzę tylko jakieś małe kropki.
Czasem nie wszystko widać na pierwszy rzut oka. Hmm?
Są tam jakieś osły?
Pozwól nam się przedstawić.
By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć.
Zespół R walczy w służbie zła!
Profesorze, ja nic z tego nie rozumiem. Ja też nic z tego nie rozumiem. To wam powiem, o co chodzi.
Dawno, dawno temu była sobie piękna królewna. Ktoś jednak rzucił na nią zły urok, którego moc złamać mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości.
Chcesz być mężczyzną czy nie? Włosy na klacie, te sprawy!
Ażem się kurwa wystraszył, jebany! Kurwa mać!
A ty nie masz włosów na klacie. Chociaż jak pomyśleć, to ja też nie.
エレンをどうするかってことだと思う。どうするかって。多分生かすか殺すか。
Musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali mur.
Granat robiłem! Jak pierdzielnęło, to pół bloku wywaliło!
Widzicie, drogie dzieci, życie gangstera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i dziwki. Trzeba ciężko pracować. A więc, drogie dzieci, zastanówcie się dobrze, kim chcecie w życiu zostać.
Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce i opuścić ciepły kurwidołek.
Ej, nie, nie, nie bijcie, to ja, nie bijcie mnie! Ej, ja jestem Budan, stop, nie bijcie!
Chcecie śliwkę, chłopaki?
Pierdzielaj tymi swoimi śliwkami.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Chodu!
Złapmy się za ręce, przyciśnijmy dłoniami zwieracze, by nie uronić kropelki.
Powiesz mi, jak ty to robisz?
Cholera, sam nie wiem.
立体機動より先に掃除を覚えろ。
Następny, co tam masz?
Levi'a z Attack on Titan.
Za tego małego dam ci najwyżej 5 szylingów.
Do mycia!
I pamiętaj, nie ma się czego bać. Chyba.